Yo, cześć, siemano, witam was w kolejnym odcinku z E A F C i dzisiaj zagramy sobie drafta. A czemu by nie? Zagrajmy sobie drafcika. Podobno ulepszone są nagrody, także warto spróbować. Może coś dobrego się trafi, może coś ulepszy na przykład, albo będzie dobry zastrzyk kaski. A teraz przed FUT Champions to jak najbardziej się to przyda, także zagramy sobie drafcik. No i bez zbędnego przedłużania, jeżeli odcinek wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji. Zapraszam was do oglądania i zapraszam również was na Twitch T V slash Verni oraz Kick slash Verni. E, weekend prawdopodobnie zagramy sobie ligę weekendową, także zapraszam. Także wejdźmy sobie do drafciku za FIFA Pointsy, także trzysta F C Pointsów. Zobaczmy, co by tu będziemy mieli. Formacje mamy dosyć ciekawe, e, ale zagramy sobie cztery cztery dwa płasko. Kogo będziemy mieli na kapitanie? Kapitan, ujujujujuj, Diego Armando Maradona. Czy on będzie pasował? Gdzieś pasuje, bo ma napastnika. Weźmy sobie Maradonę. Drugi napastnik obok. Kto to będzie? Eusebio, proszę państwa, to są potężne karty na start. Pierwszy pomocnik. I czy tu coś ciekawego? Jest De Paul. Kolejna karta, prawy pomocnik. Iñaki Williams. Lećmy sobie z pierwszym środkowym obrońcą. Bocznych sobie zostawimy na sam koniec. Eee, weźmy sobie Viviana. Vivian się przyda. Bardzo dobra karta generalnie widzę. osiemdziesiąt cztery overalla. Drugi środkowy obrońca do kompanii. Niech będzie Pacho. Kolejna karta i Ciesny, Wojtek Ciesny. Kolejna karta. Gary Lineker i Thierry Henry. Ujujuj. Wezmę sobie Thierry'ego Henry. Kolejna karta przed. Ujujujujuj. Ze Roberto. Chyba go sobie weźmiemy. Od razu zmieńmy. On będzie też na lewą obronę w razie co, także... Ostatni obrońca Chiellini! Proszę państwa, weźmy sobie Chielliniego. I tutaj, co my tu będziemy mieli za menadżera? To jest Fabregas. No i tak prezentuje się podsumowanie draft Ultimate, najlepsze karty Eusebio, Maradona, Chiellini, skład o cenie sto osiemnaście. To może pójść w dwie strony, możemy albo zdominować, albo być zdominowanym. Tu nie widzę nic pomiędzy. To albo pierwsza runda, albo finał. Jezu, jest! Myślałem, że się nie wczyta. Dobra, mamy to. Przeciwnik, pierwszy przeciwnik, mam nadzieję, że pierwszy, obrona taka średnia. Nago. Nedved, Malen, Zidane, a co ma z przodu? Dawaj tam biegnie Eusebio. Eusebio jeden zero, pierwsza kontra i gol od razu, o to w tym wszystkim chodzi. Piękne wykończenie Portugalczyka. Mamy jeden do zera. Pięknie. Bruno dwa zero w jedenastej minucie.
Dawaj, Eusebio trzy zero! No niestety w tej FIFA się za bardzo nie wychodzi z meczu, przynajmniej na początku, bo tu wszystko jest możliwe, także przeciwnicy raczej zostają. Pach. Po krótkim cztery zero! No, teraz to już chyba wyjdziesz. Proszę, dzięki. Przeciwnik numer e, dwa, Polska. Gram z Polską, także z rodaczkiem. Co my tu mamy? Chevalier, okej. Carlos, Iniesta, Cruyff. No dobra, ciekawy meczyk będzie. Ciekawy meczyk. Oj. Nie. Serio, to jest gol? Nie, no proszę was, no coś takiego wpada. Maradona jeden jeden. Fu, jak jeden jeden, dwa jeden. Bramka kontaktowa. Zaraz będzie jakiś momentum. Oj, może nie będzie. Nie, no nie, no nie mogą tak bramki wpadać. No bramkarz, no rób coś, przydaj się. No. Serio? O, będzie trzeba jakieś tam. No kurwa! Nie, no jak ja takie coś robię? To jak ja to mam? Nie zasłużyłem na wygraną, nie? Jeżeli tak gram w ataku. Pięknie. Musi być jakaś zmiana chyba. Dobrze. Henry cztery trzy. Hu, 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 wracamy. Dobrze. Henry cztery cztery, ale to wmieścił. Mamy to, jest powrót. Pięknie. Dawaj, Maradona pięć cztery. No, podłam się, kolego. No miałeś trzy gole przewagi w pewnym momencie, także odjebałeś. Maradona sześć cztery. No i tak się gra. Pięknie. Oj. Nie.
Tak jest! siedem pięć, tego raczej nie odrobimy, już teraz będziemy grali sobie na czas, żeby po prostu to wygrać. Półfinał przed nami Ben ten, Sus. Co tu ciekawego, kogo masz? Czech, okej, dobra obrona, dobra pomoc i okej, napad. Ta pina jest dobra w tym roku, także trzeba uważać, te jej driven shoty są potężne. Nie! O, ale odjebałem! Ej, no co ona tam robi? Cancelo. No serio. No tak jak mówiłem, no jest dobra w tym roku. Maradona dwa jeden. Maradona, tak! Mamy to, Jezus Maria, udało się. Ostatni przeciwnik, finał. Co my tu będziemy mieli? Poprzedni przeciwnik był mega dobry. Ja się boję, że tu będzie to samo. No, skład ma lepszy, pomoc ma dojebaną. Widzę, że napad też, także... No. Coś czuję porażkę. Oj. Po krótkim, no nie wierzę, no. jeden jeden Eusebio. Ryzykowałem trochę, bo się przesunął. Po krótkim dwa jeden. Dobrze jest. Nie można się za bardzo podpalić, bo zaraz będzie gol. No wiemy, jak tu jest, prawda? Wiemy, wiemy, także... Pięknie i pięknie Linda! Na trzy do jednego. Kurka, rurka, no. Eusebio cztery dwa. Dwa gole przewagi to już jest w miarę coś, także ze spokojem do tego trzeba teraz podejść znowu. Mamy to, wygrany finał draftu. Podobno ulepszone są nagrody, także wierzę, że są ulepszone. Proszę o coś dobrego, no. Trochę się napociłem, więc nie będę ukrywał, żeby się przydało, żeby coś dobrego wpadło. I uwaga, co my tu będziemy mieli? Odbieramy.
Nagrody, okej. Myślę, że będą lepsze, tak szczerze. Ale nie można narzekać. Dobra, pierwsza paczka, duża złota paczka. Prawy pomocnik, Argentina, Liga Atletico Madryt, to będzie ten, no właśnie, Simeone. I tysiąc monet, także fajno. Druga paczuszka, złota paczka piłkarska, Sraka. I ostatnia paczuszka, najlepsza mega paczka rzadkich kart S P O. Niemcy, Bundesliga. To będzie chyba Brandt, chyba tak mi się wydaje. Otwórzmy sobie jeden z pikiem, zobaczmy, czy coś tu w ogóle, czy to warte jest. Pierwszy pik. Nie warto. Nie warto i chyba nie warto. Dobra, otwórzmy sobie tą paczuszkę. Pach. Czy tu coś dobrego będzie? Walkout! Mamy walkout. S O. Niemcy. Tach. To jest tach, to nie jest nic dobrego. Może jest coś warty. I to jest pojedynczy walkout. osiemdziesiąt siedem. No jeszcze mamy czterysta pięćdziesiąt FIFA pointsów, także otwórzmy sobie... Otwórzmy sobie to. trzysta pięćdziesiąt FIFA pointsów S O. To nie jest nic dobrego.